Dla kogo momenty startowe dobrze z pierwszego pola? Bartosz Smektała o długość motocykla przed Mateuszem Bartkowiakiem. Vaculik poszukał sobie miejsca bliżej bandy, ale pierwszy łuk nie należy do niego. Zobaczymy, jak będzie z drugim wirażem. Martin Vaculik próbuje, kombinuje bardzo blisko bandy. Musiał pracować swoimi nogami, by nie zbliżyć się zbyt mocno do płotu, ale jeszcze jest w grze Martin Vaculik, jeszcze będzie go stać na skuteczną gonitwę. Przed nim jest Bartosz Smektała. Na drugim wirażu Martin Vaculik. Już wiemy, że on tego wyścigu nie wygra. Po raz pierwszy pokonany w tym meczu Martin Vaculik, jego pogromcą okazał się Bartosz Smektała.
Za chwilę po prawej stronie jeszcze pojawi nam się zawodnik i no nie miał gdzie to jest. No było na pewno gdzieś tam dotknięcie, no ale tak jak już kiedyś mówiłem, żużel jest sportem kolizyjnym. Nie wiem, czy czasem nie ruszył się troszeczkę Anders Thomsen. No dobrze, to tak się wszystko skończyło i znalazł się w tym miejscu na torze, gdzie nie powinien się znaleźć, bo miał wyścig praktycznie pod kontrolą i tu no sam się położył, sam się wywrócił. Myślę, że spokojnie mógł kontynuować wyścig. Tu widzimy, no miał problemy. No zobaczmy, no.
Pora na derby, poszli kto najlepiej. Świetnie z czwartego Jakobsen, Dudek mocno w krawężniku, ale Jakobsen, a jeszcze bliżej kredy Przemysław Pawlicki, jednak Duzers w tym swoim 1001 wyścigu jest na prowadzeniu na pierwszym okrążeniu, na drugim łuku. On jest na czele.
Za chwilę ostatni wyścig. Piotr Pawlicki nie dał się założyć Michelsenowi, ale ten już pod płotem tańczy i przelatuje. Drabik i Kołodziej wpadają do akcji. I co dalej? Pawlicki też wraca do gry. Drabik jest czwarty, ale podjeżdża pod Pawlickiego wzorowo. Już jest trzeci. Pawlicki tego tak z całą pewnością nie zostawi. Idzie w kredę. Peter będzie się wynosił nie po krawężniku. Jest jednym z lepszych na świecie, jeżeli chodzi o jazdę po kredzie.
Od krawężnika Bertson, Janowski, Holder i Woffinden. Woffinden znowu znakomicie zamknął tam Holdera. Spojrzał się jeszcze tylko na Macieja Janowskiego i znowu na 5-1 wyjadą gospodarze. A więc nie chcą pozwolić na to, żeby Arged Malesa zdobyła więcej niż 35 punktów. Ogólnoekstraligowy spisek, żeby zawodnicy Mariusza Staszewskiego zawsze Zdobywali 35 albo mniej oczek, tak to się teraz zapowiada, bo tam Berntsson się stara, niemrawy jest Chris Holder, sporo za resztą stawki. Australijczyk jedzie teraz na czwartej pozycji, a z przodu Maciej Janowski szeroko, jak nie on w tym spotkaniu wypuszcza się Tai Woffinden, który jedzie tą ścieżką bliżej odsypanej nawierzchni toru. Tam zbliżył się jeszcze teraz Berntsson, ma chrapkę, żeby zaatakować Macieja Janowskiego i pójdzie teraz na okrętkę po szerokiej. Próbuje tam chyba jeszcze przycinki, ale Maciej Janowski trochę to przewidział, bo też wykontrował. Berntsson szybki na tej prostej, może teraz wejść między dwóch, jeżeli będzie tam miejsce. Berntsson jest naprawdę dobrze dysponowany, ale szybki jest Oliver Berntzon i już przed Janowskim. Uśpiony Janowski chyba nie spodziewał się tego ataku, chociaż teraz odbija pozycję, ale nie, Berntsson na ostatnich metrach przed metą strzelił Macieja Janowskiego. Wynik dawno rozstrzygnięty, ale emocje w 15 biegu naprawdę fenomenalne.
Ale jakie święto!